Dzisiaj naprawdę gruby odcinek, a mianowicie pokażę wam slumsy Dharavi, ale nie takie, jakie widzą zazwyczaj pokazują youtuberzy w Polsce, czyli niebezpieczne, przejść ulicą i koniec. Pokażemy wam prawdziwe życie prawdziwych ludzi i jak tu się naprawdę żyje.
Są jedne z największych slumsów na świecie, ale według tego, co mówił Shaggy, właśnie nasz przewodnik, nie chodzi o wielkość powierzchni, ale chodzi o coś innego, a mianowicie o gęstość. Najbardziej zaludnione slumsy na świecie, jeżeli chodzi o ilość populacji na metr kwadratowy. Jeżeli dobrze pamiętam, to jest 160 tysięcy ludzi na kilometrze kwadratowym, ale główna różnica, którą chcemy wam dzisiaj pokazać na filmie, przykładowo w Delhi czy w innych slumsach tego typu, tutaj słowa przewodnika, ludzie są biedni, żebrają i generalnie nie mają pieniędzy. A tutaj, w Mumbaiu, w centrum finansowym właśnie Indii, ludzie w Dharavi generalnie pracują, tutaj są firmy tekstylne, firmy garncarskie, generalnie większość tych ludzi to mikroprzedsiębiorstwa.
Uważaj. Wszędzie po bokach papierki. I widziałem też już jakieś resztki jedzenia powyrzucane i tak dalej. O, widzicie? Tu są jakieś okoliczne sklepy i tak dalej. Wszyscy trąbią. Przejeżdżają, po prostu jest chaos niesamowity. O, proszę, pan na lotnisko idzie.
Słuchajcie, teraz idziemy do takiej commercial area, czyli do miejsca, gdzie spotykają się głównie mężczyźni, gdzie po prostu zaczynają tutaj swój dzień, jedzą śniadania, a co do kobiet? Kobiety zazwyczaj siedzą w domach i głównym zadaniem jest przygotowanie jedzenia i chociażby w takich slumsach zdobywanie wody. Tutaj, żeby zdobyć wodę, muszą iść ileś kilometrów, aby, poczekajcie, bo mnie tuk-tuk przejedzie, aby napełnić baniaki z wodą w takich źródełkach i wrócić. I tak jak wcześniej już mówiłem, problemy sanitarne. Tutaj średnio wypada jedna toaleta na 1200 osób, więc większość się załatwia w miejscach, no można powiedzieć postronnych, tam gdzie może.
Jesteśmy w takiej restauracji, gdzie gotują kurczaka biryani. Jeszcze nie gotują, bo jest za wcześnie, ale chodzi o to, że za mniej niż dolara jesteście w stanie zamówić sobie tutaj jedzenie. Ci panowie je przyrządzą. I tak naprawdę jesz ile chcesz, a to dlatego, że dużo osób z tego korzysta, ze względu na to, że po prostu są zarobieni i wolą zamówić sobie tutaj takie jedzenie i je zjeść, niż gotować po prostu samemu.
Taka ciekawostka, tutaj się odbywa recykling właśnie części plastikowych, samochodowych i tak dalej. I powiedzonko właśnie podobno, które krąży w Mumbaiu. Jeżeli ktoś ukradnie twój samochód, przyjedź tutaj, to prawdopodobnie go znajdziesz, ale już część.